Wielu ludzi myśli, że żeby osiągnąć jakiś tam sukces zawodowy, trzeba się zaharowywać na śmierć, to znaczy pracować po 10, 12, 14, 16 godzin dziennie, nie robić żadnych przerw, życie ma nie istnieć towarzyskie, masz nie odpoczywać, tylko dosłownie spać, najlepiej mało, jeść gówno i pracować jak najwięcej. I tak do tego podchodzi większość ludzi. Tylko mi się to zawsze kłóciło z moim spojrzeniem na życie, bo ja nigdy nie lubiłem pracować. Ja nie jestem jakoś z tego specjalnie dumny, ale jestem dość leniwą osobą. Dlatego nigdy mi to nie grało. Więc w momencie, gdy dowiedziałem się o paru spojrzeniach na świat, o paru takich frameworkach i wszystkie ze sobą połączyłem i przepuściłem przez swoją soczewkę, przez swoje podejście do życia, to wyszło mi, że tak naprawdę nie trzeba pracować ekstremalnie dużo, a można osiągać bardzo dużo. Czy to, nie wiem, w biznesie, czy to pracując dla kogoś jako freelancer. W każdym razie istnieje sposób na pracę, gdzie nie pracujesz po 10, 12 i nie wiadomo ile jeszcze godzin dziennie, gdzie masz czas dla siebie, dla swoich bliskich, na swoje hobby, na sport, na dbanie o jedzenie i na wszystkie inne rzeczy, które sobie wymarzysz. Jesteś spełniony, jesteś szczęśliwy, jesteś zdrowy, uśmiechnięty i pełny energii. I to naprawdę jest o wiele prostsze, niż się wydaje. Dlatego w tym filmie Ci wszystko zaraz opowiem. No dobra, więc jak to wszystko osiągnąć? To jest połączenie kilku frameworków. Jeszcze refleksji, własnych przemyśleń, sprawdzania tego, co działa i nie działa. I doszedłem do wniosku, że tam, gdzie spotykają się różne frameworki, o których zaraz Ci powiem, tam właśnie można osiągnąć to wszystko, o czym przed chwilą mówiłem. Po pierwsze, zasada Pareto, chyba najbardziej powszechna, każdy ją, myślę, słyszał. W każdym razie, jeśli ktoś nie słyszał, za 80% efektów odpowiada 20% działań, czyli robisz 20% ze wszystkich swoich działań i te 20% tego, co zrobiłeś, odpowiada za jakby większość wyniku. Czyli można się ograniczyć do 20% i tak naprawdę 80% tego, co osiągnąłeś, będzie osiągnięte. Kolejną rzeczą, kolejnym frameworkiem jest praca głęboka. Koncept Cala Newporta, który mówi o tym, że nie chodzi o to, żeby się krzątać, żeby robić rzeczy takie po prostu, żeby je robić, żeby robić je dlatego, żeby były widoczne, tylko chodzi o to, żeby robić rzeczy właściwe, żeby robić rzeczy, które faktycznie popychają cię do przodu. Ciebie, twój biznes, twoją pracę. I praca głęboka to jest praca, która polega na tym, że skupiasz się na czymś, tak jak ja teraz, skupiasz się na czymś tylko i wyłącznie, na jednej rzeczy. Wywalasz wszystkie rozpraszacze. Telefon, ja nim akurat nagrywam teraz, także jest mi on trochę potrzebny, ale wywalasz telefon, zamykasz drzwi, zakładasz słuchawki wyciszające. Pozbywasz się rozproszeń, skupiasz się tylko i wyłącznie na jednym zadaniu przez jakieś godzinę, dwie I ono popycha cały twój biznes, całą twoją pracę, wszystko, co masz zrobić do przodu. I to jest genialny koncept, dosyć oczywisty, no bo jakby to też jest powiedziane w tej książce, że jakby prawda wydaje się oczywista, gdy powie się ją na głos, ale naprawdę jest genialny i świetnie się aplikuje w tym, co my chcemy osiągnąć, czyli w tym wszystkim, tak? Chcemy dobrze zarabiać, dobrze się bawić, mieć sporo wolnego czasu, być zdrowymi, czuć się zajebiście, popychać projekty do przodu, robić cały czas coś fajnego i nie siedzieć tylko w pracy, a jednocześnie mieć w niej dobre wyniki. Także praca głęboka, genialne podejście, skupiasz się na czymś i to jednocześnie daje ci satysfakcję, no bo zrobiłeś coś fajnego, przyczyniłeś się do popchania swojej misji do przodu, pomagania innym ludziom, zrobiłeś coś produktywnego. Oprócz tego życie w rozproszeniu i w takiej ciągłej przyjemności, tutaj Instagram, tutaj telefon, tutaj ktoś zadzwonił, tutaj ktoś pogadał, nic nie zrobiłeś przez cały dzień konkretnego, prowadzi do takiego poczucia bezsensu, takiej beznadziejności, że tak w zasadzie po co ja tutaj jestem na tym świecie. I zadajesz sobie pytania, jest ci smutno i tak dalej. A z pracą głęboką można część tego wyeliminować. Oczywiście, jeżeli to nie siedzi gdzieś tam w nas głęboko, nie mamy depresji i tak dalej. Ale jeśli chodzi o rzeczy związane z pracą, to praca głęboka naprawdę pomaga. I jeszcze jedna rzecz. Dosłownie jedna rzecz, tak się nazywa ta książka, o której chciałem powiedzieć. Jedna rzecz mówi o znalezieniu jednej rzeczy, jednego zadania, które sprawi, że wszystkie inne zadania, które masz do zrobienia, staną się irrelevantne, czyli jakby zrobisz jedną rzecz i te zadania przestają mieć znaczenie, albo będą o wiele łatwiejsze. Czyli dajmy na to, jeżeli chcesz stworzyć jakiś content, nie lubię tego słowa, ale jeżeli chcesz stworzyć jakiś content, jakąś treść, jakiś film, tak jak ja teraz, który będzie pomagał innym ludziom, to trzeba zadbać o miniaturkę, o opis, o temat, o skrypt, o kamerę, oświetlenie i o dziesiątki innych rzeczy. Ale jest podstawowa rzecz, taka jedna rzecz, która sprawi, że jeśli o nią zadbasz, to te wszystkie inne rzeczy przestają mieć znaczenie, albo są o wiele łatwiejsze, albo nikt nie zwraca na nie uwagi. Chodzi o to, żeby to, co mówisz, to jaki temat poruszasz, był wartościowy dla kogoś. Bo jeżeli coś ma wartość, to nieważne, jakie to będzie opakowanie, tak? To tak jakbyś zwinął teraz banknot 500 złotowy, tak? I rzucił go na ziemię, podeptał, oblał wodą i tak dalej. Czy on jest nagle warty mniej? No nie. Co z tego, że jest podany w taki sposób, jaki jest podany? Co z tego, że zrobiłeś to, co z nim właśnie zrobiłeś? To dalej jest 500 złotych, które możesz na coś wymienić. I właśnie analiza i szukanie i selekcjonowanie takich rzeczy w połączeniu z pracą głęboką i Pareto i takim myśleniem właśnie, jaką jedną rzecz mogę zrobić, żeby najbardziej popchać wszystko do przodu, powoduje, że nie musisz skupiać się na wielu rzeczach jednocześnie, nie musisz się rozdrabniać, nie musisz się zajmować drobnicą, tylko wystarczy, w cudzysłowie, bo to jest trochę trudniejsze niż się wydaje, wystarczy, że skupisz się na jednej, dwóch, trzech najważniejszych rzeczach, jakie masz w swojej pracy, w swoim biznesie, w swoim życiu i popchasz je do przodu w pełnym skupieniu, tak? Czyli wybierasz najważniejszą rzecz, na przykład jeśli pracujesz, no to załóżmy, że jest jakiś najważniejszy task, który musisz zrobić.
Wybierasz to jedno zadanie i ono odpowiada za większość sukcesu na przykład klienta, tak? Albo to jest po prostu najważniejsze zadanie, które miałeś zrobić. Jeśli je zrobisz, to wiesz, że wszystko inne jest prostsze, bo już zeszło ci to z głowy, szef czy tam pracownicy są spokojni, że to jest ogarnięte, klient ma ogarnięte, ty czujesz się lepiej, czujesz się spełniony, tak, zrobiłeś coś produktywnego i jednocześnie wiesz, że zrobiłeś dobrą robotę i że będziesz miał za to dobre pieniądze, tak? I jednocześnie nie poświęciłeś na to 6 godzin, przeskakując między TikTokiem, a Instagramem, a mailem i jeszcze jedzeniem, a jeszcze siłownią i czymś tam, tylko skupiłeś się, wybrałeś sobie blok czasu, zrobiłeś tą rzecz i masz resztę dnia wolnego. To jest bardzo proste w zamyśle, trudniejsze we wprowadzeniu, ale naprawdę daje, naprawdę dużo daje. Sam to stosuję od jakiegoś czasu i jest to genialne w swojej prostocie. Także pierwsze, najważniejsze, znajduję rzecz, która sprawi, że wszystkie inne rzeczy staną się łatwiejsze albo przestaną mieć znaczenie. A kolejna rzecz, pracujesz nad nią w skupieniu, w pełnej koncentracji, bez rozpraszaczy. I teraz jak to zrobić? Najprostsza rzecz to jest schowanie telefonu. Po prostu bierzesz swój telefon, swoje magiczne pudełko, w którym spędzasz 1/3 swojego dnia i chowasz je poza swój obszar widzenia, czyli albo do szuflady, albo najlepiej poza pokój, jeśli masz ciągły nawyk korzystania z telefonu. Wywalasz go z pokoju, pracujesz w skupieniu, słuchawki, pełna koncentracja i jedziesz, jedziesz, jedziesz przez godzinę i dopiero potem wracasz do telefonu. A nie, że on cały czas tam jest i ani nie jesteś w pełni skupiony na telefonie, ani nie jesteś w pełni skupiony na pracy. Także wywalasz telefon, tak jak mówię, najlepiej poza pokój. Ja akurat chowam go do szuflady, ale jeśli jesteś początkujący w tym deep worku i w takim skupionym podejściu do pracy, to prawdopodobnie będzie cię bardzo do niego ciągnęło. Dlatego lepiej wziąć telefon i wywalić go z pokoju, zamykasz drzwi, wyciszasz wszystko, słuchawki jakieś, zatyczki do uszu, whatever, tak żebyś mógł się skupić. Wyłączasz wszystkie komunikatory, maile na komputerze, jak już masz ten komputer i skupiasz się na tym, co masz zrobić. I to jest tyle. To brzmi bardzo prosto, bardzo idiotycznie i teoretycznie każdy to wie, tak? Ale teoretycznie każdy też wie, że powinniśmy się zdrowo odżywiać, cokolwiek to znaczy. Oczywiście każdy ma swoją definicję. Oczywiście każdy wie, że należy się ruszać, kroki nabijać, chodzić na siłownię i tak dalej. Jest dużo rzeczy, które wiedzą wszyscy, ale czasem trzeba przypomnieć i trzeba przypominać częściej niż... Trzeba przypominać sobie o starych rzeczach częściej niż mówić o nowych. I być może tak będziesz miał z tym filmem, że postanowisz, że wdrożysz pracę głęboką, że skupisz się na najważniejszych rzeczach, a na resztę rzeczy skupisz się w pozostałej części dnia, a pozostałą część dnia, ta, która ci zostanie między pracą głęboką, pracą płytką a snem, poświęcisz sobie na wszystkie inne rzeczy, które ci się podobają, hobby, ludzi, whatever. Także to jest tyle.
Wdrożenie pracy głębokiej i wdrożenie takiego skupienia w swoje życie zawodowe jest mega wartościowe, ale jednocześnie dosyć trudne. Szczególnie dlatego, że mamy różne ścieżki, nawyki, które są w nas wbudowane i jeśli nie masz wbudowanego nawyku pracy głębokiej, to prawdopodobnie nawet jeśli popracujesz tydzień głęboko, to w końcu z tego wypadniesz. A więc tutaj wchodzi nauka o nawykach, jak to zrobić, żeby nam się chciało pracować codziennie i tak dalej. To już jest troszkę wyższa szkoła jazdy, to jest na inny film. Być może trochę to nagram, ale na razie chcę Cię zainspirować do pracy głębokiej, żebyś tego spróbował, żebyś to poczuł, że to naprawdę jest to, że nie trzeba poświęcać 12 godzin pracy dziennie, tylko wystarczą 2 do 5 i już będziesz o wiele dalej niż większość ludzi. Czyli ostateczne podsumowanie. Bierzesz najważniejsze rzeczy, które trzeba robić, skupiasz się na nich w pełnej koncentracji, wywalasz telefon, wywalasz komunikatory, zamykasz drzwi, zakładasz słuchawki lub zatyczki, żebyś się w pełni mógł skupić i robisz to codziennie albo przynajmniej regularnie. Także to wszystko w tym filmie. Wiem, że mogło to brzmieć trochę łatwo, trochę idiotycznie, trochę głupio, bo niby każdy wie, że powinno się tak robić, ale mówię, czasami inne spojrzenie, inne podejście do tematu, przypomnienie o temacie potrafi zdziałać cuda. Także mam nadzieję, że tak było z tym filmem. Możesz wpaść na mojego Instagrama Kostek, wszystko jest w opisie, tak samo jak mój newsletter, co 2 tygodnie wysyłam nowy mail. Zero spamu, tylko pokazuję, jak myślę, jaką mam drogę, moje przemyślenia, refleksje i tak dalej. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie.